Daj na panu głos.
U was, u, u was, u was rozumiem.
No, gdzie pracował zawodowo, zanim, zanim został ministrem? Gdzie zawodowo pracował?
Nie, nie śledzę pracy akurat wszystkich, ale, ale tak, ale...
No, no pan próbuje nas atakować, jak przychodzi co do czego, to pan nie potrafi nic powiedzieć.
Nie, nie. Ja nie atakuję.
No panie, no, no to jest proste pytanie.
W żadnym wypadku. Ja nie atakuję.
Gdzie pracował pan Motyka, zanim został ministrem?
A pozwoli pan odpowiedzieć, czy, czy tak jak będzie pan zadawał ciągle to samo pytanie bez y, pozwolenia na odpowiedź?
No ale pan nie umie odpowiedzieć.
Ale nie daj mi pan odpowiedzieć. Już mówię.
No to niech pan odpowie. Gdzie pracował pan Motyka, zanim został wiceministrem?
Tak, pra... w, w, w ostatnim czasie pracował w klubie parlamentarnym. To jest praca czy nie?
O Jezu drogi.
Nie. Nie, nie, to, nie, nie, to jest praca czy nie?
No ale gdzie pracował poza polityką?
Człowieku.
Jest jakiekolwiek jedno miejsce, gdzie pracował poza polityką?
Gdzie... A gdzie pracował, nie wiem. Yy, pan, pan,
No czemu pan,
Pracował w klubie
pan,
czemu pan odpowiada pytaniem na pytanie?
parlamentarnym.
No pan się nie potrafi przyznać do tego, że polityczny aparatczyk został ministrem energii po raz pierwszy w dziejach Rzeczypospolitej, nie mając kompletnie żadnego przygotowania, bo mogą być dwa rodzaje
ale, ale,
Straszne.
przygotowania.
nie, nie, to nie, tak.
Albo teoretyczne, można mieć skończone studia i można...
Ma skończone studia, ma skończone studia w tym kierunku, tak, tak, dokładnie.
W zakresie, w zakresie energii, tak? W zakresie, no, no dobra, okej, no to yy, i, i, następ, i, następnie, i następnie całe życie, no ale proszę, no normalnie Polacy pracują w różnych, w różnych rzeczach.
Czyli, czyli spełnia ten, ten, ten jeden według pana.
Ktoś, ktoś jest kierowcą, ktoś jest rolnikiem, a, a ktoś jest mechanikiem.
Dokładnie, dokładnie.
A ten facet nigdy nie pracował w żadnej normalnej robocie.
Dokładnie.
Nie, nie.
Praca, wie pan co, no, no akurat proszę sprawdzić, nie no, proszę.
Proszę państwa, po pierwsze, ja nie chcę, żeby to był sąd czy osąd Miłosza Motyki.
Nie,
Nie,
No ale to pan to zaczął,
nie,
ja jestem od tego daleki.
no to przecież pan to zaczął, przecież słowa nikt nie
ale nie, ale nie, nie,
Natomiast z
powiedział.
ja...
wykształcenia Miłosz Motyka jest magistrem inżynierem środowiska.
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 No i pana zdaniem to jest wystarczające, żeby być ministrem energii w Polsce. No i, i tym się różnimy.
Nie, nie, ale... A,
No ja się, i tym się różnimy i koniec.